Don't be surprised, sparkle in your eyes, it takes me all the way high up above while I was down below. I'm getting, I'm getting carried away.
Witam serdecznie, Krzysztof Księski, Kolory Fantastyki po wakacyjnej przerwie. Upały za nami, przyszła jesień, jest smutno i ponuro na dworze, deszcz pada, ale w świecie kultury dzieje się mnóstwo ciekawych rzeczy, również w Lublinie. Dopiero co, bo wczoraj zakończył się ogólnopolski konwent kultury japońskiej Nejiro i zaprosiłem dzisiaj do naszego programu jednego z organizatorów tej imprezy, Mateusza Psiuka. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Co takiego jest szczególnego, fascynującego w kulturze japońskiej, że tak wiele osób się nią interesuje i tak wiele osób przyszło na imprezę, którą organizowałeś?
E, To jest dość rozległe pytanie, ponieważ e, dla każdej osoby będzie to coś innego. E, Ja mogę powiedzieć, że dla mnie jest to przede wszystkim historia, em, religia szintoistyczna, architektura e, albo sam komiks, który jest tak teraz popularny. Dla innych to jest, szczególnie dla osób, które przyszły na e, naszą imprezę, głównie to był e, komiks, to była e, animacja e, oraz w szczątkowych ilościach em, sama kultura.
No właśnie, bo Japonia właściwie można powiedzieć, że przeszła niesamowitą drogę, również kulturową, do dnia dzisiejszego. Do połowy dziewiętnastego wieku było to społeczeństwo feudalne, z ostrym podziałem na stany społeczne, z tą klasą samurajów, która była tak e, później przez popkulturę e, rozgłoszona. Natomiast teraz to jest najbardziej nowoczesne społeczeństwo na świecie. No jak w ogóle do tego doszło? Jak to możliwe?
<clears throat> Tak, to prawda, jest to najbardziej e, nowoczesne państwo, ale z prostej przyczyny e, tam jest bardzo mocny, tak jakby powiedzieć, kult pracy. E, Tam osoba, która e, pracuje w wielkiej korporacji, nawet na najmniejszym stanowisku, jest tam jak najbardziej oddana i wykonuje każde, każde polecenie, chociażby miała e, nie spać po nocach, e, poświęcała się jak najbardziej. I mm, tak jak kiedyś samuraj, który e, swojemu panu y, się no, przeciwstawił, zabijał się. Tutaj jest dość podobnie, co widać po ilości samobójstw. Tutaj, kiedy e, pracownik, nawet ten najmniejszy, nie wykonuje dobrze swojego zadania, to nawet jeżeli nie zostanie zwolniony z pracy, on sam się zwalnia, a później zazwyczaj popełnia samobójstwo, ponieważ jego honor jest przez to splamiony.
Mhm. No właśnie, tam y, ostatnio czytałem taką ciekawą historię, bo tam ludzie generalnie jak e, wiążą się z jakąś korporacją, to często po prostu przez całe życie zawodowe e, w niej pracują, że e, no, pracuje się bardzo długo, po pracy idzie się ze swoim szefem e, do baru świętować, no nie wiem, koniec dnia, później się wraca późno w nocy albo nawet nad ranem do domu i następnego dnia idzie się znowu do pracy po paru godzinach snu.
Tak. Tak.
No i to jest niesamowicie wycieńczający sposób życia.
Tak, jest wycieńczający, ale takie pochwalenie się e, z szefostwem często pomaga w wyjściu e, coraz wyżej w tej, w tej drabince korporacyjnej, bo większość pracy w Japonii, szczególnie w miastach, to jest e, no, po prostu korporacja. Tam się najlepiej zarabia i to jest najbardziej stabilne wtedy. E, Tyle, że to, to, że tak mało się śpi, to, że się e, non-stop gdzieś chodzi, oprócz tego, że oczywiście większość e, mężczyzn japońskich to e, alkoholicy, chociaż no, w dość dużym stopniu w tej chwili, przez ostatnie paręnaście lat, to oni są wycią- wycieńczeni w pracy, e, więc e, tam jest zrobione coś bardzo ciekawego. U nas mamy w pracy jakieś przerwy, e, nawet zwykli robotnicy mają tą godzinną przerwę. Tam ta przerwa polega na tym, że wychodzi się na e, w wielu filmach jest to <laughs> pokazywane. Wychodzi się na dach budynku, gdzie jest posadzona trawka e, i tam się albo ćwiczy, albo ym, uprawia jogę, em, albo jakieś mniejsze tai chi, medytacje.
Medytacje jakieś, tak?
Tak, tak, żeby organizm mógł wtedy odpocząć, przede wszystkim oprócz ciała oczywiście mózg, tak. E, No i to im pozwala siedzieć dalej w tej pracy, bo oni by się tam <laughs> wykończyli.
Mhm.
U nas by to nie przeszło, e, z tego powodu, że e, no, na dach trudno wejść, bo u nas to trochę troszeczkę inny.
Ale poza tym ludzie chcą odpoczywać, uczestniczyć w różnych jakichś...
Poza tym tak, u, u nas się idzie wypić kawkę i zjeść kanapeczkę i jest po wszystkim. Tam to się wzięło od dawna takiego, takiego rodzaju odpoczynki i jest to w nich zakorzenione po prostu.
Mhm.
Oni nie potrafiliby inaczej.
Mhm. No ale właśnie, z Japonią też wiąże się i kojarzy się wiele takich bardzo dziwnych, e, powiedzmy, e, elementów, które właściwie są niespotykane gdzie indziej. No choćby to, że całe grupy społeczne na przykład przebierają się za jakieś takie dziwne postaci e, i na co dzień w ten sposób żyją.
E, tak, to chodzi ci o, Krzysztofie, o cosplay. Em, Wzięło się to z tego, że mm, postacie, czy to w mangach, czyli komiksach, czy w anime, mm, animacjach, czy nawet w filmach, e, często są tak tworzone, aby osoba czytająca, oglądająca mogła się w jakiś sposób utożsamiać z tą postacią.
Mhm.
E, I w Japonii, tak, to wszędzie.
No ale to wszędzie chyba.
E, I w Japonii doszło do, doszło do tego momentu, że każdy chciał być taką postacią, więc zaczął się przebierać tak jak ona, żyć tak jak ona. E, I to się głównie z tego wzięło, ponieważ tam mm, ludzie uważają się przede wszystkim za szare jednostki, tak? E, więc to, że się
Czyli ten indywidualizm jest taki stłamszony.
tak, bardzo stłamszony. Tam e, bycie sobą nie jest fajne, bycie kimś innym jest super. E, I właśnie od tego to się głównie wzięło, to przebieranie się. E, I później zaczęto robić różnego rodzaju mm, konkursy odnośnie tego, więc e, poziom i strojów, przebierania, odgrywania tych postaci, którymi chciało się być, był coraz lepszy, coraz lepszy. Do tego stopnia, że w tej chwili za takie przebieranie się można zarabiać duże pieniądze. Nie chodzi tylko tutaj o robienie zdjęć, pozowanie, ale y, jest tak, za udawanie tej osoby.
Udawanie tej osoby.
Na przykład e, zaprasza się takiego cosplayera na imprezy dla dzieci. E, zaprasza się do występowania w różnego rodzaju, e, czy to operach mydlanych, które w Japonii to teraz są również na podstawie mang, komiksów i filmów, co jest bardzo ciekawe, ale również do, do zwykłych, mm, do zwykłych sztuk, żeby odgrywali, bo mm, z tego się robi naprawdę dobrzy japońscy aktorzy. Większość teraz tych młodych japońskich aktorów właśnie od tego zaczynała.
Mhm. A to bardzo ciekawe takie, takie symulowanie w pewien sposób życia, prawda? Życie, życiem kogoś innego, kogoś, kimś się nie jest, prawda?
Tak. Tak.
To bardzo, bardzo ciekawe, to zupełnie odmienne od tego indywidualizmu takiego eu-, europejskiego, prawda? Tak. Ale czy, bo jakby też czytamy o tym, że na przykład w Japonii mamy do czynienia z różnymi uzależnieniami, między innymi na, na przykład tak zwane hikikomori, prawda? Czyli
Y, Uzależnienie od... Y, dokładnie to jest nie tyle uzależnienie od komputera, jak dużo osób o tym pisze, czy internetu, tylko to jest y, uzależnienie od alienacji społecznej. Tak to można było opisać, bo y, hikikomori to jest osoba, która siedzi w domu i nie wychodzi nigdzie. Nie wychodzi do sklepu, nie wychodzi najlepiej ze swojego pokoju, tak? Są, były skrajne przypadki, że osoby zainstalowywały sobie w pokojach toalety tylko po to, żeby nie musieć z niego wychodzić już całkowicie. Bo w Japonii jest...
a ktoś im dostarcza pożywienie,
Tak, w Japonii jest coraz prościej o to, żeby zadzwonić na dowóz i wszystko, a pracować, no hikikomori zazwyczaj nie pracują, są to osoby przede wszystkim w młode, tak, o szesnaście dwadzieścia pięć lat, wtedy kiedy jeszcze rodzice, tak, będący na utrzymaniu rodziców, e, nie po prostu pieniądze mają, a wyżywienie się na zupkach chińskich, tak, czy, e, czy misce ryżu dziennie i na internecie, tak, to jest, jest dużo tańsze i oni nie potrzebują nic.
będące na utrzymaniu rodziców. Mhm.
Oni potrzebują tylko dostępu do swoich e, znajomych online i nie potrzebują prawdziwych znajomych, bo wtedy musieliby pokazać, jacy są naprawdę, a często nie chcą tacy być.
Czyli chcą udawać kogoś, a internet im to umożliwia.
Dokładnie, kogoś innego. I to w bardzo prosty sposób, bo przecież no, nie zawsze widzi się kogoś przez internet, tak.
Mhm. No to, to jest w takim razie takie fascynujące, że no ile w końcu przyszło na, na, na Giro, czyli ten konwent?
czterysta osób, troszeczkę, troszeczkę ponad czterysta osób.
czterysta osób. Mhm. Mhm. To jakby czym oni mogli wziąć udział? Znaczy, co ich skłoniło do tego, żeby przyjść na imprezę?
E, Moim zdaniem przede wszystkim e, głównym e, powodem, dlaczego przyszli, było to, że mogli spotkać znajomych lub nieznajomych, którzy się interesują tym, czy oni, czym oni, czy tak. To jest, to jest główny zamysł konwentowania, przynajmniej moim zdaniem. Pójść, spotkać się ze znajomymi lub spotkać osoby, które są tak samo zafascynowane czymś, albo nawet bardziej, tym samym, tym samym czym my. Więc to był główny powód, dlatego, dlaczego się przychodzi na takie konwenty. Poza tym konkursy. Konkursy odnośnie, no odnośnie samej Japonii nie było konkursów, tak? Ale było odnośnie różnego rodzaju mang, gier japońskich i osoby, które miały wiedzę na temat tej gry, mogły wygrać tak zwaną walutę konwentową i które mogły później wymienić na mangi, koszulki, kubki z ulubionymi postaciami i tego typu rzeczy.
I wszystko, wszystko związane z mangą, anime.
Tak. Tak, z mangą i anime. To, to jest przede wszystkim, właśnie w Polsce mało jest takich konwentów, które skupiają się głównie na kulturze, więcej jest takich, gdzie jest dużo mangi i anime i trochę kultury.
Mhm. No manga i anime to też, prawda, część kultury, popkultura, popkultura japońska.
Um, tak, to część kultury, tak, popkultura, tak, ale to, to zjada resztę, tak, dosłownie zjada resztę.
Mhm. No właśnie, ale bo w Polsce właściwie to jest świeża fascynacja, bo ona się chyba zaczęła od, od lat dziewięćdziesiątych, kiedy w Polonii jeden zaczęły pojawiać się różne seriale animowane, w sposób w ogóle ciekawy pokazywane, bo były one po włosku i były z włoskiego tłumaczone na język polski, a były to mangi, znaczy anime japońskie.
No tak, świeżo. Tak. Tak. Znaczy najpierw były dokładnie, dokładnie były z japońskiego, tłumaczone później na angielski, z angielskiego na francuski, z francuskiego na włoski i później dochodziły do nas.
A, aż tak.
Tak, dlatego wiele z...
To tłumaczenie mogło być zniekształcone.
Tak, było bardzo zniekształcone. Odcinki, które miały po trzydzieści czterdzieści minut, często kończyły na piętnaście minut plus, plus, plus reklamy, ponieważ wszyscy cenzorzy z każdego kraju ucinali coś od siebie, już nie mówiąc o japońskich, którzy już też ucinali.
Mhm.
Ale mi się bardziej wydaje, że <clears throat> takie zainteresowanie nie wzięło się od samego, samych programów, które leciały w telewizji, ale od tego, że w Polsce zaczęły w końcu wychodzić mangi, <clears throat> czyli, <clears throat> przepraszam, czyli komiks. Nie był to co prawda w takim samym formacie jak w Japonii, czyli B pięć z tego co pamiętam, a może nawet mniejszy, w formie książkowej, tylko w A cztery, przedrukowany parę razy i, do, i
Mhm.
Czytany w ten sposób, żeby czytać jak normalną książkę w Europie, a nie odwrotnie, bo z Japonii czyta się od prawej do lewej.
Prawej do lewej. Mhm. W ten sposób. No dobrze, bo a jakby co cenzura wycinała? No bo to chyba takie opowieści
Wszystko, co się tylko dało, tak naprawdę.
mhm.
Począwszy od...
dla dzieci i młodzieży.
Żeby to zrobić... Znaczy nie. W Japonii dla dzieci i młodzieży to jest inny przedział niż w Europie. Nawet teraz, chociaż teraz te filmy, które wychodzą, e, od, które wychodzą właśnie z Ameryki czy, czy z innych państw, już są troszeczkę poszerzone, tak? Ale w Japonii krew była dozwolona, walki na miecze, bicie się, no sceny seksu nie, ale podteksty seksualne, wszystko było okej i to nie było jakieś drażniące.
No ja pamiętam serial Gigi, gdzie prawda on stawał się bardziej mężny, sprawny i tak dalej, jak zobaczył białą bieliznę kobiecą, prawda, noszoną przez, przez okoliczne niewiasty.
Tak, Gigi. Tak, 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 tak. A w Europie trzeba to było wszystko wycinać, ponieważ to był temat tabu do lat osiemnastu lub dwudziestu, tak? A to trzeba było pokazać dzieciom, żeby, jak to powiedzieć, no, żeby to łyknęli i można było na tym zarobić pieniądze. Więc to było wszystko ucinane. W Polsce było już później tak docinane wszystko, chociaż w Polsce najmniej docinali, bo zostawiali wszystko, co się dało i próbowali tylko tłumaczyć. E, ale, no tak jak mówiłem, krew, walki, podteksty, e, albo na przykład, na przykład, nie wiem czy wiesz, w Sailor Moon, e, Czarodziejki z Księżyca, tak?
Czyli w Czarodziejce z Księżyca.
Tam mamy Saturn i Jowisz. Z tego co pamiętam, Saturn i Jowisz, tak? To są dwie czarodziejki, które były później.
No, to, no tak, są takie.
One były lesbijkami i one były ze sobą.
Aha, to moje siostry widziały tę, tę i ja nie przypominam sobie, żeby był taki element.
Tak. I dokładnie, było to wszystkie... E, jedyny, jedyny tekst, który mógłby chociaż delikatnie tam e, pokazać, że coś tam mogło być na, na rzeczy między nimi, e, to to, że mm, one docinały coś sobie na temat łóżka, że jedna lubi spać na nim, a druga woli spać nie na nim, tylko na, na niej.
Mhm. Mhm. Rozumiem. A no bo właśnie, to chyba wynika z tego, że Japończycy mają zupełnie inne podejście do seksualności niż, niż Europejczycy, czy, czy może w ogóle szerzej kultura Zachodu, bo na przykład ja czytam, co jest no, w pewien sposób szokujące, że w Japonii można spotkać automaty, bo automaty tam, prawda, gdzie można kupić najróżniejsze rzeczy, ale te konkretne automaty em, sprzedają używaną damską bieliznę.
Mhm. Mm, tak, ale to jest raczej dla dewiantów. To nie jest coś, coś wielkiego, o czym można tak bardzo mówić, bo nawet w Polsce mamy różne dewiacje seksualne. Wszędzie mamy dewiacje seksualne, bo no, mówiąc brzydko, coś no, tak jest skonstruowane, tak?
Mhm. No tak człowiek jest skonstruowany, tak, że niektórym coś odbija.
A tam oni chcą w prosty sposób zrobić z tego interes. Skoro jest coś takiego, jest na to w jakiś tam sposób nawet najmniejsze zapotrzebowanie, to można przecież na tym zarobić.
Mhm.
Więc kupuje się, Wsadzę ten automat.
Czy to nie jest tak, że to są powszechne automaty, tylko raczej...
Nie, nie, to jest jakiś tam odsetek, tak.
Mhm.
I to też nie zawsze tak jest, że ym, no ktoś zrobi taki automat, stwierdzi, że mu wyjdzie, bo gdzieś przeczytał albo ktoś z marketingu powiedział mu, że to będzie do, doskonały pomysł, no a tak nie było. Tak, no, no, no nie można oceniać, oceniać Japończyków pod tym względem, no bo to trzeba by było również patrzeć na to, na stare ryciny, które pokazywały e, kobiety uprawiające seks z ośmiornicami.
Mhm.
Tak.
Mhm.
I do tej pory coś tego rodzaju dewiacje i zainteresowanie jest, bo dalej powstają tego rodzaju czy komiksy, czy animacje.
Ale mówi, że to jest margines absolutny, także...
Tak, to jest margines, to nie jest, że wszyscy.
Mhm. Ale z kolei z drugiej strony y, trzeba przyznać, że właściwie w, przynajmniej w polskiej kulturze jest tak, że komiks czy film animowany są raczej skierowane do odbiorcy młodego, to jest dziecko, młodzież ewentualnie, raczej nie dla dorosłego.
Tak. Mhm.
Natomiast w Japonii zupełnie zdaje się inaczej.
Zupełnie jest całkowicie inaczej, bo u nich komiks jest na tej samej strefie co książka. Wydaje się go masę i jest masa odbiorów, bo ludzie często wolą, Japończycy, tak, często wolą mieć w torbie, jadąc do pracy, właśnie komiks, który jest mały i poręczny, niż książkę, bo komiks się szybciej czyta i, i łatwiej, tak, mniej trzeba się skupiać.
Mniej skupiać się trzeba, prawda?
Poza tym w, od nas z Europy komiks przede wszystkim był, przynajmniej moim zdaniem, na początku czymś fantastycznym. Mamy Thorgale, mamy różnego rodzaju takie rzeczy. Tam, w Japonii, komiks to nie było tylko coś dla chłopców czy dziewczynek podzielone, ale były tam dramaty, różnego rodzaju kryminały, było sci-fi oczywiście, no bo jakby, jakby to przejść. I każdy mógł znaleźć całkowicie coś dla siebie. Dosłownie każdy. Nawet były komiksy specjalnie zrobione dla dorosłych, tak? Żeby każdy mógł coś dla siebie zrobić.
Mhm. I każdy się, i wszystkie się cieszyły dużym zainteresowaniem.
Tak, wszystkie się cieszyły. Znaczy, to nie jest tak, że każdy, każdy jeden, oczywiście, każdy jeden tom, tak samo jak książkami, nie każda jest super.
No to oczywiście.
Bo no, autor coś mógł nie podpaść innym do gustu, tak?
Mhm.
No ale to jest, to jest dokładnie tak samo.
Mhm.
Jeżeli komuś się spodobało, to mógł się ściągnąć do gustu stać.
Ale po prostu, czyli komiks jest traktowany tam po prostu jak takie samo medium jak każde inne i, i, i dla dorosłych, jak i dla dzieci, także nie, nie ma.
Tak. Tak. Tak, jak teraz możemy spojrzeć na dworcach P K S. Kiedyś tak trudno było dostać książkę, bo raczej były gazety. Teraz na dworcach można kupić normalnie sobie książkę w kioskach.
Mhm.
To w Japonii już od bardzo, bardzo dawna można było kupić czy to książkę, czy mangę na, w każdym kiosku.
Mhm.
Żeby każdy mógł zawsze mieć do tego dostęp.
Mhm.
A jakieś takie mangi szczególnie polecane, które zostały wydane w języku polskim?
Oj, szczególnie polecane. No, ja, ja jestem zwolennikiem jednego rodzaju mangi tych stricte dla chłopców, czyli shonenów, e, czyli Naruto, Dragon Ball, e, Bleach, tego typu rzeczy, e, gdzie mamy głównego bohatera, który na początku jest strasznie słaby, a później jest coraz silniejszy, coraz silniejszy i coraz więcej na siebie bierze i dużo walk. No, to jest tak.
No to sobie...
Ale w Polsce zostało e, wydanych naprawdę, przede wszystkim polecam Balsamistę, e, który mówi, mm, który opowiada nam o mężczyźnie, który jest, y, który zajmuje się zwłokami, jest balsamistą, tak, balsamuje je, bo w Japonii e, właśnie to jest y, główny rodzaj pochówku, to jest balsamowanie. Jest w tej chwili, no oczywiście jest dużo droższy, tak, bo bardziej powszechne jest palenie zwłok, no ale jest jeszcze balsamowanie. E, To on wyszedł na pewno. Mm, Wyszło, wyszedł, wyszedł romans, e, bodajże u Peach Life się nazywa, ale nie jestem pewien, który właśnie dziewczynki, dziewczyny, kobiety bardzo lubią go czytać. Ma taką delikatną, e, delikatną kreskę, która e, bardzo przechodzi e, tak do wszystkiego, do, no bardzo ładnie wszystko ukazuje. No są takie główne, które to ja bym mógł polecić, tak ten balsamista, bo powiem szczerze, e, mało, mało czytam, więcej oglądam.
A z filmów w takim razie?
E, Z filmów czy animacji, bo to jest duża różnica.
No bo dobrze, no był Ghost in the Shell i Akira, to takie klasyczne cyberpunkowe e, filmy, prawda, animowane.
Tak, był Ghost in the Shell i Akira. Polecam wszystko, od gdzie, je, gdzie mamy mm, w logo postać takiego dziwnego misiaczka fioletowego. E, czyli mm, nie pamiętam, jak się to nazywa, <laughs> zapomniałem całkowicie, jak nazywa się to wydawnictwo, e, ale może też sobie sobie przypomnisz. E, mamy Latający zamek Haru, e, mamy Narzeczoną dla kota, e, mamy
Mhm. A Księżniczka Mononoke?
Księżniczka Mononoke, dokładnie.
Mhm.
To są jedno wydawnictwo. To jest bardzo specyficzne, ponieważ e, jest, wszędzie jest taka sama kreska, taki sam rodzaj animacji e, i każda ta historia ma takie głębokie przesłanie później. To jest bodajże, o, o wydawnictwo Ghibli, o, przypomniało mi się, wydawnictwo Ghibli. Wszystko, co oni wydali, jest szczególnie w Polsce, już nawet z polskim e, nie, nie lektorem, ale czy pełnym dubbingiem, jest po prostu cudowne.
Mhm. Rozumiem. Dziękuję Ci bardzo za, za, za rozmowę.
Dziękuję.
E, moim Państwa gościem był Mateusz Psiuk. Rozmawialiśmy o e, mandze, anime, kulturze japońskiej. Mam nadzieję, że e, dowiedzieliście się trochę więcej o tej egzotycznej kulturze. E, ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam za tydzień o godzinie czternastej. Pozdrawiam, miłego dnia.